O odwadze do różnych rzeczy było już wiele. Dzisiaj opowiem Wam, dlaczego identyfikacja z naszymi wartościami, z tym, kim jesteśmy i z poczuciem sensu w codziennej pracy i wysiłkach może stać się trochę łatwiejsza, kiedy właśnie zaglądamy bardziej po prostu w sens naszego życia. Cześć, nazywam się Mateusz Brela i witam Cię w moim podcaście Champions Way. Audycja o psychologii sportu i nie tylko. Jest mi niezmiernie miło, że chcesz ze mną kroczyć tą mistrzowską drogą. Ten podcast to audycja przede wszystkim dla każdego, kto szuka czegoś więcej, kto chciałby się rozwijać i kto chciałby znaleźć swój kawałek podłogi nie tylko w tematyce psychologii w sporcie, bo w tej audycji poruszam wiele różnych innych tematów z różnych dziedzin życia codziennego. Zatem zapinamy pasy, tankujemy płyny i zapraszam Cię do wspólnej podróży. Cześć, witam, dzień dobry. To jest kolejny odcinek podcastu Champions Way, który w ostatnim czasie nie pojawia się z taką regularnością, jak było to na pewno w pierwszej części tego roku. Odcinki nie zawsze teraz wychodzą już raz w tygodniu i prawdopodobnie do końca roku też tak to będzie wyglądało, bo muszę po prostu mierzyć siły na zamiary i uważam, że też moje troszkę chyba świeższe spojrzenie na pewne rzeczy pokazuje mi, że mógłbym to robić i nagrywać na siłę, tak jak kiedyś to robiłem, żeby, że nie mogłem sobie wybaczyć tego, kiedy nie dawałem rady nagrywać kolejnego odcinka, ale stwierdziłem po prostu, że lepiej dać ten content troszkę rzadziej, szczególnie w takim okresie, jakim jestem teraz, ale zarazem sprawić, aby, te, aby to było dużo bardziej jakościowe. I powiem Wam szczerze, że, że dzisiaj chciałem porozmawiać o czymś naprawdę fundamentalnym. To może zmienić nasz sposób myślenia, ale też działania na co dzień. Powiem, że kwintesencją tego jest odnalezienie swojego sensu i identyfikacji z tym, co robimy. I takiego sensu, który ja lubię odnosić do książki psychiatry Wiktora Frankla, Człowieka w poszukiwaniu sensu. Mam taki wybrany nawet taki fragment, który myślę, że fajnie też pokaże to, o czym chciałbym powiedzieć, a zarazem chciałbym stworzyć coś, co na poziomie naszych procesów motywacyjnych być może skłoni nas do refleksji, do zastanowienia, czy Faktycznie patrzenie wyłącznie przez pryzmat motywacji, czyli czy mi się chce, czy mi się czegoś nie chce zrobić, jest najskutecznym sposobem działania, dlatego że jak dzisiaj zapowiadałem to już na moich social mediach, faktycznie ja mam tak, że od kilku lat w ogóle jakby motywacja nie odgrywa jakiejś większej roli w moim działaniu, bo czasem jest tak, że mi się bardziej chce, a czasem jest tak, że mi się mniej chce. Ale raczej właśnie ta identyfikacja z tym, dlaczego robię to, co robię. Więc po tym wstępie zapraszam za chwilkę do krótkiego takiego intro reklamowego, bo ten odcinek będzie zawierał krótką, małą autopromocję. No i jedziemy sobie już dalej z tematem. Ok, chciałbym dać znać, że to już prawie miesiąc od premiery mojej książki Mistrzostwo Umysłu – Psychologia Sukcesu w Sporcie, ale jak się okazuje, bo dostaję taki feedback nie tylko w sporcie, bo z mojej książki korzystają dzisiaj z powodzeniem trenerzy, rodzice, podobno sprawdza się bardzo fajnie w biznesie. W tym miesiącu naprawdę dostałem przewspaniałe wiadomości od czytelników, którzy dzielą się swoimi recenzjami, udostępniają, udostępniacie, bo to wy przecież. Także bardzo Wam dziękuję, polecam moją książkę oczywiście. W opisie tego podcastu możecie znaleźć odnośnik do strony, na której będziecie w stanie pobrać sobie bezpłatny rozdział dotyczący pewności siebie, aby zobaczyć próbkę mojej książki, a potem ewentualnie, jeżeli będziecie chcieli, zamówić ją z, ze strony Empiku albo ze strony wydawnictwa, jak Wam wygodniej. Możecie również ją znaleźć fizycznie w księgarniach takich jak Empik, czy, czy Matras, czy choćby na lotnisku Chopina. Także ja sam będę jej szukał niebawem, jak będę rozpoczynał urlop i może uda mi się wrzucić jakieś zdjęcie. Zapraszam oczywiście do oceniania tego podcastu na Spotify. Wystawiajcie pięć gwiazdek, zachęcam do tego dzięki, dzięki tym ocenom i dzięki Waszym opiniom i komentarzom. Ten podcast jest pozycjonowany na pewno wyżej, a ja wiadomości, które od Was dostaję, maile, uwierzcie mi, zapisuję je sobie jako inspirację do odcinka i na przykład ostat- po ostatnim odcinku Odwaga do odpuszczenia, kiedy dostałem bardzo fajny komentarz na YouTubie dotyczący tego, żeby nagrać odcinek w temacie lekka kontuzja, bo inni mają gorzej, czyli troszeczkę podejście z taką większą empatią do samego lub samej siebie, no to zostawiło mi pewien, pewien, pewno pole, pewne pole do przemyślenia i tak stwierdziłem, że hmm, bardzo fajny pomysł, żeby nagrać tego typu odcinek, bo uważam, że faktycznie czasami może być tak, że, że ta empatia może nas prowadzić w nieodpowiednim kierunku, także czytam komentarze, zapisuję sobie to jako inspirację i na pewno, na pewno będę zbierał to jako pomysły w najbliższym czasie. A teraz, moi drodzy, o tym, o czym chciałem powiedzieć, czyli W sumie tytułowy, tytuł, tytułowe tematy: sens, motywacja i identyfikacja. Jak działać w zgodzie ze sobą. Oczywiście idąc takim wątkiem, który bardzo lubię, czyli filozoficznym, Tomasz Stawiszyński w swojej książce Reguły na czas chaosu pisze o tym, aby nie żyć w zgodzie ze sobą. I teraz to jest bardzo fajne z tej perspektywy, że faktycznie dzisiaj mówimy o tym takim modnym życiu w zgodzie ze sobą. Ale na czym to w ogóle polega? Bo faktycznie życie w zgodzie ze sobą to jest samoakceptacja, to jest oczywiście godzenie się na to, że nie muszę być najlepszy we wszystkim, ale bycie jak najlepszym potrafię jest również okej, czyli takie, taki może nie gloryfikowanie tego perfekcjonizmu, takiego sto procent albo nic, takiego podejścia sto procent albo nic, to jest droga do, myślę, takiego zdrowego miejsca i do dbania o siebie, o swój dobrostan. Ale zarazem nie życie w zgodzie ze sobą motywuje nas do tego, abyśmy chcieli w naszym życiu wprowadzać zmiany, bo przecież motorem napędowym naszego życia są zmiany. Zawsze przed popełnieniem jakiejś zmiany będziemy na pewno czuli opór. Opór wynika z tego, że boimy się zmienić czegoś, co uznajemy pewnie jako status quo, czyli coś takiego, co dzisiaj jest standardem, co jest nawykowe, co jest rutynowe, co jest proste. Uwierzcie mi, moi drodzy, że ja w swoim życiu, w swojej codzienności regularnie mierzę się właśnie z tego typu oporem. W różnych segmentach mojej pracy, nawet chcąc i wiedząc, że dzięki jakiemuś działaniu będę w stanie zautomatyzować pewne czynności, zoptymalizować, sprawić, że zarówno dla mnie, jak i dla moich klientów będzie, nie wiem, choćby proces płatności, opłacania faktur czy współpracy ze mną będzie łatwiejszy, to czasami pojawia się opór. I ja mam taką całą listę przygotowaną. To jest w ogóle taki pierwszy krok do tego, jak możemy zmienić, zmierzyć, przepraszam, zmierzyć się z z takim oporem, ale również zastanowić się, kiedy przychodzi taki fajny czas na, na to, żeby to zrobić, bo dzień, kiedy ten odcinek zostaje opublikowany, to piętnastego października, listopada, przepraszam. Półtora miesiąca zostało do końca roku i ja sobie właśnie stworzyłem taką listę tematów na przyszły rok, które chciałbym w pierwszym kwartale zrealizować i tam jest właśnie dużo takich tematów, które powodują we mnie jakiegoś rodzaju opór, bo wymagają one ode mnie jakie, podjęcia jakiegoś działania, które będzie trudne na początku, wprowadzenie tych działań nie będzie łatwe, ale wiem, że dłuższofalowo podziękuję sobie za to, że wprowadziłem właśnie tego typu na przykład ułatwienia czy automatyzację. I teraz ja zdaję sobie sprawę z tego, że zawsze przed podjęciem jakiejś zmiany będzie się pojawiał ten opór jako naturalny, powiedzmy, taki, taka bariera, bo no jak to się często mówi, łatwe decyzje, łatwe wybory zazwyczaj nie będą w nas generowały jakiegoś oporu. To te trudniejsze decyzje, to te wyjście właśnie z naszych dogmatów i z tego statusu quo raczej wtedy będzie, będzie budowało w nas jakiegoś rodzaju no po prostu niechęć do, do robienia tych rzeczy. Natomiast Celem jest zadanie sobie pytania faktycznie, dlaczego jest to dla nas tak ważne. I ja myślę, że, że taki cytat na otwarcie z Wiktora Frankla, który brzmi tak. Ten, kto wie, dlaczego żyje, poradzi sobie z niemal każdym wyzwaniem. I teraz, jeżeli wiemy, dlaczego jakaś rzecz jest dla nas ważna i dlaczego się z nią identyfikujemy, to wydaje mi się, że wtedy, tak jak mówiłem w tym wstępie, jeżeli identyfikacja jest zgodna z naszymi wartościami i zgodna z tym, dlaczego wykonanie jakiegoś zadania, czy wprowadzenie jakiegoś nowego nawyku, czy rozwiązanie czegoś, co na, na ten moment wydaje się trudne, to nie rozważamy tego na poziomie motywacji. Pamiętajmy oczywiście o tym, że nasze zasoby psychoenergetyczne w danym momencie naszego życia mogą być na poziomie niższym lub wyższym. I teraz ja bym bardzo chciał nagrać dla Was trzy kolejne odcinki, czy dwa kolejne przynajmniej odcinki podcastu na moją nieobecność, kiedy będę na urlopie, dlatego że od osiemnastego listopada przebywam na urlopie i, i do końca listopada już mnie nie ma. Potrzebuję też, to jest taka zapracowana, bym powiedział, przerwa i urlop, który zaplanowałem sobie już wcześniej, bo wiedziałem, jak trudny to będzie czas od momentu zakończenia pracy nad książką do, do rozpoczęcia promocji, bo to praktycznie jeden etap wszedł w kolejny bez żadnego wytchnienia. I bardzo chciałbym nagrać dla Was dwa kolejne odcinki podcastu, ale szczerze mówiąc czuję, że nie mam do tego zasobów, nie mam sił przerobowych, aby zrobić to tak dobrze, jakbym chciał. I na ten moment jeszcze negocjuję ze sobą, czy przypadkiem nie nagram przynajmniej tego jednego dodatkowego odcinka podcastu na za dwa tygodnie, żeby opublikować tą treść i będę pewnie decydował po tym, jak skończę nagrywanie tego odcinka, opublikuję go, bo właśnie teraz czuję, że po prostu jadę na rezerwie. I wiecie, teraz symptomatyczne jest to w, w naszym życiu, kiedy faktycznie to zmęczenie się pojawia na takim wysokim poziomie. Ja na przykład odczuwam to w takich bardzo prostych, codziennych czynnościach, czyli na przykład częściej czegoś zapominam, częściej mi coś umyka, nieco trudniej, chociaż dbam o to, bo akurat pewne rzeczy mam w życiu tak zautomatyzowane, że staram się o nie dbać i rutynowo popełniać, ale coraz częściej mi się zdarza, że ciężko mi się wstaje z, z łóżka rano w wyznaczonej godzinie. Nie przeciągam, nie, nie klikam snooze, ale po prostu czuję, że jest mi ciężej. Uwaga, trudniej mi się czasem zbiera myśli podczas sesji czy, czy konsultacji. Nawet część, często jest tak ostatnio, po tak dużym ładunku medialnym, gdzie miałem mnóstwo wywiadów w telewizji, w radiu, w kanałach podcastowych, na YouTubie gdzieś. W ogóle jeżeli jesteś odbiorcą lub odbiorczynią mojego newslettera, to jutro, szesnastego października, wychodzi taka paczka mailingowa, w której będzie, będzie, ja to nazwałem taką paczką edukacyjną, gdzie będą różne linki z podcastów, w których występowałem, czy z występów, które miałem w ostatnim miesiącu. I jeżeli przeoczyłeś lub przeoczyłaś, to będzie można sobie to odtworzyć i być może nawet wykorzystać to w tym czasie, kiedy mnie nie będzie, kiedy będę na urlopie, bo to są w pewien sposób właśnie tego typu odcinki podcastu, gdzie dzielę się różnymi przemyśleniami i wiedzą. Więc zachęcam oczywiście też do zapisu na newsletter. Wrzucę link w opisie do tego odcinka, aby można było bezpośrednio już się zapisać, bo, bo warto, wydaje mi się, przynajmniej będzie trochę więcej materiału dla Ciebie. I teraz ja czuję, już tak pomijając te różne moje symptomy i objawy tego, tego zmęczenia, że po prostu moje zasoby są na bardzo niskim poziomie. A co za tym idzie, wtedy moje, mój proces decyzyjny, jak i każdego i każdej z nas, jest nieco zaburzony, bo generalnie w naszym mózgu działa to w bardzo prosty sposób. Zbyt silny sygnał emocjonalny do zbyt słabej kory czołowej, kory mózgowej, która jest odpowiedzialna za racjonalizację informacji, za przetwarzanie informacji, czy to choćby yy, na przykład nasze hipokampy za pamięć taką roboczą. I wydaje się czasami, że yy, no przecież Jak, jak to może być tak, że ten, że ten zbyt duży, zbyt, zbyt duże napięcie emocjonalne może powodować to na przykład, że zapominamy jakichś słów w ciągu, w ciągu dnia. A to tak właśnie jest. Ja odczuwam od kilku tygodni taki stan, w którym zdarza mi się, że częściej zapominam jakiegoś prostego słowa w zdaniu albo zajmuje mi to kilka sekund, żeby przypomnieć sobie o jakimś prostym określeniu, którego w danej chwili szukałem. I ja, uwaga, jako psycholog nie jestem wolny od odczuwania takich stanów, ale bardzo szybko je w swoim życiu identyfikuję. Dlatego też w ostatnim odcinku podcastu, kiedy nagrałem ten, ten ostatni odcinek z serii Odwaga do, który był też takim domknięciem tamtej serii, po- powiedziałem o, jak ważna jest w naszym życiu odwaga do odpuszczenia, bo kiedy widzimy pewne symptomy i pewne objawy, które nie tylko sprawiają, że to my jesteśmy słabsi w nich, ale uwaga, zgadnijcie, co się wtedy też dzieje. Wszyscy wokół nas cierpią, wszyscy wokół nas dostają słabszych nas. Więc dla mnie to był taki sygnał, że ja naprawdę muszę zadbać o siebie, chociaż z pełną akceptacją biorę to na klatę, bo ten ostatni okres był bardzo trudny. Ja wiem, że już po latach pracy ze sobą i nad sobą ja potrafię tym dużo lepiej zarządzać, dlatego prawdopodobnie jestem w stanie nagrywać tego typu odcinek podcastu, Nie zacinając się, albo pewnie gdybym tego nie powiedział, to może część z Was nawet nie rozpoznałaby, że akurat teraz jestem na bardzo niskim poziomie psychoenergetycznym. Bo potrafię to skumulować i potrafię wykorzystywać też już to swoje zdobyte doświadczenie w pracy, żeby przekazać Wam coś ważnego. Ale dla mnie istotnym jest też to, że ja mogę Wam przekazywać całą prawdę o tym, co się również u mnie dzieje, bo wtedy Wy jesteście w stanie to przenieść również na swoje życie, bo może pomyśleliście w którymś momencie, kiedy mówiłem o tym, o kurczę, to ja też tak mam, ale być może nie, nie potrafiłem lub nie potrafiłam tego w taki sposób nazwać. I teraz sam sens życia, sama identyfikacja oczywiście nie wystarczą do tego, żeby już żyć sobie od tak po prostu sprawnie, żeby w pewien sposób dowozić te swoje cele i żeby tam nie mieć problemu z tą motywacją. Dlatego chciałem powiedzieć na początku o tym, że jeżeli brakuje zasobów, to nawet ten nasz sens życia czasami będzie musiał troszeczkę ustąpić, bo nasze procesy motywacyjne po prostu będą też uzależnione od tego, ile mamy energii. Natomiast jeżeli chodzi o sam, samą identyfikację, ten nasz sens życia, no to choćby właśnie Frankl wcześniej wspomniany twierdził, że sens życia to coś, co pozwala nam przetrwać najtrudniejsze momenty, kiedy właśnie fizycznie, psychicznie już nie dociągamy, nie dajemy rady. I prawdopodobnie też dlatego ta moja silna identyfikacja z tym, co robiłem w tym okresie, ten sens właśnie tego, co robiłem, nie wpływał na motywację, czyli czy mi się chce to robić, czy mi się nie chce, ale oczywiście nie byłem wolny od tego, jak dotykało mnie to fizycznie. Żeby była jasność, to są dwie różne rzeczy, czyli to nie jest tak, że nie chciało mi się, bo byłem zmęczony, tylko raczej byłem zmęczony i często z tego wynikało to, że pewne rzeczy na przykład zajmowały mi dłużej. I motywacja, pamiętajmy, że działa, ale tylko wtedy, kiedy wiemy, do czego i dlaczego do tego zmierzamy. Bo znalezienie sensu jest jak odnalezienie naszej własnej mapy. To jest jak wskazanie azymutu kompasem, prawda? Czyli kierunku do, do tego, dlaczego zmierzamy do tego miejsca, a nie do innego. To jest taka identyfikacja z tym, dlaczego to jest dla mnie tak ważne. Tutaj oczywiście też można byłoby podpiąć Mihalia Csikszentmihalya, czyli autora odpowiedzialnego za, za tą teorię flow, bo flow pojawia się wtedy, gdy nasze działania są w pełni zharmonizowane z tym, co dla nas ważne, czyli znowu identyfikacja z tym, co robimy. I ja mam wrażenie też, że w pewnym momencie ja sam wpadałem już w taki właśnie stan flow, w którym po prostu byłem, bo kiedy identyfikujesz się z tym, co robisz, praca nie jest tylko obowiązk- obowiązkiem, tylko staje się taką manifestacją całego i całej ciebie. Niech będzie, właśnie moja książka niech będzie przykładem tej pracy nad, nie tylko pracy nad książką, bo, pra, bo była niezwykle, to był niezwykle wymagający, intensywny okres dla mnie, ten proces tworzenia.
Ale był to też okres i poczucie pełne satysfakcji, poczucie sensu, bo jest jazda, jazda bez, bez celu, czyli taka na przykład jazda samochodem bez celu, tylko na oko, to jest właśnie działanie bez identyfikacji. Działanie z identyfikacją to jest jazda do ulubionych miejsc naszego życia, nawet kiedy, kiedy są duże korki, bo te korki stają się dużo mniej męczące niż byłyby pewnie, gdybyśmy jeździli do miejsca, którego nie do końca lubimy. Więc na przykład nawet ta trasa do Warszawy nie była taka zła i to nie było takie negatywne wydarzenie, kiedy ja wiedziałem, że jadę do czegoś, co jest fajne, co jest ważne. Uwaga, co jest też straszne, ekscytujące, bo czy to występ w Polsacie, czy w Polsacie Sport, czy w T V P trzy Warszawa, czy w Kanale Zero dwukrotnie, czy w Radiu Z, to, to były stresujące i to były takie miejsca, gdzie ja wiedziałem, że ja muszę dowieść, że ja muszę być tam, jak to się mówi, on point, muszę być tam z wyostrzonym umysłem i nie wszędzie dałem radę być na pewno w takim stanie psychoemocjonalnym, jakim chciałem, ale mimo wszystko doprowadzałem się do takiego stanu, w którym według mnie zaprezentowałem się z pozytywnej strony. Bo pamiętajmy, że bezwysiłkowe robienie rzeczy nie oznacza, że nie napotykamy trudności. To raczej sposób na przechodzenie przez te wyzwania z poczuciem, że są one warte naszego zaangażowania. Więc to poczucie identyfikacji nie sprawi, że Znajdź to, co, znajdziemy to, co kochamy i nie przepracujemy ani jednego dnia. No ja, ja się z tym nie zgadzam. Uważam, że kiedy wiemy, dlaczego coś robimy i nasze ciało i umysł działają w, wtedy w większej harmonii, nie tracimy energii być może na wewnętrzne rozdarcia, nie tracimy aż tyle energii, ale dalej ją tracimy. Więc warto zapytać się samego lub samej siebie, czy moje codzienne działania są zgodne z tym, co dla mnie ważne. Czy potrafię się w nich odnaleźć? Być może wracamy tutaj do tego ćwiczenia odnoszącego się do listy wartości. Nie ukrywam, że w sumie mógłbym tutaj, mm, hmm, nie pamiętam, czy mam to pod, pod linkiem jakimś stworzone, ale mógłbym spróbować załączyć tutaj listę wartości, która jednocześnie łączyłaby się z, z zapisem na newsletter, to byśmy wtedy sobie powiedzmy, mm, powiedzmy, żebyśmy sobie upiekli dwie pieczenie na jednym ogniu, a o co mi chodzi konkretnie, to o to, że dzięki temu, dzięki temu, że na przykład moglibyście sobie pobrać listę wartości, to przy okazji pobierając listę wartości moglibyście się zapisać na, na newsletter. Ja to słuchajcie sprawdzę, na pewno coś będzie w, w linku. Na pewno będzie można sobie w jakiś tam sposób, w jakiś sposób to, to zrobić po prostu. Czyli tutaj znaleźć, znaleźć to, czego, czego szukamy. Także spokojnie ja to, ja to wszystko odnajdę. Może nie ma sensu teraz już tracić na to czasu. Okej, ale jeżeli patrzymy na, na ten sens identyfikacji, to pamiętajmy, że, że to są te fundamenty. Motywacja to jest tylko budulec. Bez solidnej podstawy łatwo wszystko się rozsypuje i, i najważniejsze jest to, że jeżeli patrzymy na tę identyfikację z perspektywy wartości, to właśnie warto sobie wykonać to ćwiczenie z listą wartości. Ja w ogóle prowadzę, trochę za rękę nawet bym powiedział, prowadzę w tym procesie w mojej książce, dlatego że tam dużo piszę o tożsamości, o tym, kim jesteśmy, dlaczego jesteśmy akurat tym, kim jesteśmy, jakie są nasze role życiowe i w książce również jest ta lista wartości do, do wypełnienia, bo uważa, uważam, że to jest fajne jako ćwiczenie i każdy może sobie, każda z nas może sobie to, to ćwiczenie wykonać. I uważam, że też my jako ludzie, jeżeli nie mamy żadnego celu, z którym się identyfikujemy, nie mamy silnej identyfikacji w czymś konkretnym, no to upadamy na duchu, pogrążamy się w jakichś retrospektywnych rozmyślaniach, czyli właśnie być może za bardzo utożsamiamy się identyfi- i identyfikujemy się z przeszłością, która nie ma sensu, bo nam się często wydaje, że przeszłość była kiedyś lepsza, że życie było fajniejsze. Okazuje się, że bardzo często tak się dzieje, kiedy właśnie to, co robimy teraz, nie prowadzi do czegoś konkretnego i mamy trochę takie pominięcie tych wszystkich złych i, i negatywnych sytuacji z naszego życia, z przeszłości, a raczej wtedy podkreślamy tylko te naszpikowane emocjami, które przynosiły nam dobry stan, stan emocjonalny, czy dobre, dobre odczucia i trochę bardziej osadzamy się w przeszłości jako kurczę, kiedyś to było fajnie. I niestety no, to jest takie odzieranie rzeczywistości z, z jej realnych wymiarów, albo inaczej. Moją próbą tego, co do czego tutaj dążę, jest trochę, żeby właśnie obedrzeć, odzierać tą przeszłość z, z tych tylko pozytywnych wspomnień, dlatego że to jest w pewien sposób nie, nie, niebezpieczeństwo, bo łatwiej jest wtedy przeoczyć szansę na zrobienie czegoś pozytywnego ze swoim ży- życiem tu i teraz, bo zaufaj mi, tych szans masz wiele, bo to się nazywa inaczej tak zwane zarządzanie okolicznościami. Natomiast łatwo jest zapomnieć czasami te skrajnie trudne doświadczenia na rzecz tych niby bardziej pozytywnych i, i trochę tak jakby zapomnieć też o tym, jak to jest istotne, kiedy, kiedy jednak bierzemy pod uwagę to, jak ważne jest to, co dzisiaj robimy ze swoim życiem, a jak to, co było kiedyś, doprowadziło nas de facto do tego momentu w, w tu i teraz. Więc chyba to miał być ten największy sens tego odcinka, że identyfikacja ale zarazem oparta chyba na najważniejsze, na wartościach i na takim głębokim poczuciu sensu w naszym życiu, dopiero to może sprawiać, że zaczynamy działać w zgodzie ze sobą. Ale jeżeli jesteśmy jeszcze na etapach, powiedzmy, tworzenia tej identyfikacji bliższej z tym, co w naszym życiu robimy tu i teraz, no to powiedziałbym, że jeszcze nie działamy w zgodzie ze sobą i z tym, co naprawdę nas grzeje. Dlatego ja bym w ogóle zaczął ten proces od zadania sobie tych kilku pytań, o których mówiłem, czyli te, te, czy te codzienne moje wybory, czy to, to moje codzienne życie, czy ono jest właśnie wypełnione tym, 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 tą identyfikacją? Czy to, co robię, jest w jakiś tam sposób połączone z największym moim życiowym sensem? Czy to jest zgodne z moimi wartościami? I ja bym zachęcił szczególnie do tego, żebyśmy pomyśleli na koniec tego roku, który się zbliża nieubłagalnie, wielkimi krokami, czy właśnie są jakieś takie rzeczy, które warto posprzątać w naszym życiu, może bardziej odświeżyć tą naszą filozofię osobistą, tą filozofię życiową i hmm, tak sobie myślę, że to jest chyba niezwykle istotne, żebyśmy potrafili też akceptować to miejsce, w którym jesteśmy i porzucili faktycznie z odwagą kompleksy, przeszłość. Zobaczcie, jak to cały czas nam wraca do tej serii, która, która towarzyszyła nam w, we wrześniu i w październiku. No tak sobie myślę, że, że chyba ona cały czas będzie jakimś odnośnikiem w sumie w, w tej naszej codziennej pracy. Więc tu bym postawił kropkę na dzisiaj. Rodzi się jakiś pomysł w głowie na kontynuację czy na kolejny odcinek, ale jeszcze nie będę spoilerował, bo nie wiem, czy, czy on się pojawi. Natomiast e, pamiętajmy o tym, że czasami działanie w zgodzie ze sobą i właśnie ta silna identyfikacja to nie będzie to ciśnięcie, tylko to będzie to odpuszczanie, bo jeżeli ja się silnie identyfikuję z tym, jak chciałbym też dbać o siebie w moim życiu, no to działanie ponad stan, ponad swoje możliwości i ciągłe zaciąganie tego kredytu może doprowadzić nas do czegoś negatywnego. Czy to by oznaczało na przykład, że być może przez następne trzy cztery tygodnie nie będzie już odcinków podcastu? Jest taka szansa, bo na pierwszym miejscu muszę się trochę bardziej połączyć właśnie z tym, z tym sensem i tym, po co to robię. Ale też między innymi dlatego staram się właśnie na przykład w moim mailingu zostawiać trochę różnych materiałów edukacyjnych, żeby tak zapełnić powiedzmy tą lukę, czy zapełnić tę, tę dziurę. Ale uwierzcie mi, będę próbował wracać jak najszybciej to tylko możliwe. Także trzymajcie się, gdziekolwiek jesteście. Dobrego dnia, dobrego wieczoru i dobrej nocy. Cześć.